Artur Szpilka, Tomasz Adamek. Być może zmierzą się ósmego listopada. Jak ty to widzisz?
No krótko, niech wygra lepszy.
Mhm. Bez faworyta? Nie chcesz mówić o tym, bo znasz obu, czy, czy, czy jakie są powody?
Yy, jakie są powody? No znam obu chłopaków, znam Tomka, znam, znam też dobrze Artura. Yy, no fajna walka, tak, doświadczenie, z drugiej strony tak, młodość. Yy, także no, zobaczymy, to nie chcę się wypowiadać, kto, kto wygra, kto ma większe szanse. Uważam, że teraz yy, są to takie szanse sześćdziesiąt do czterdziestu yy, w stronę Tomka, ale myślę, że no, Szpilka nie stoi na, stoi, nie stoi na straconej pozycji, tak? Jest mańkutem, z tego co wiem, Tomek nie lubi boksować z pięściarzami leworęcznymi, także no, to na pewno jest dużym plusem i atutem, jeżeli chodzi o, o Artura. Także tak jak mówię, niech walczą, wygra lepszy, na pewno byłaby to fajna walka i, i byłoby to fajne, fajne, fajnie medialnie.